Cześć, to Michał i Maciek, omawiamy kropka p l.
Dziś ponownie jesteśmy w salonie rzutniki kropka com, gdzie opowiemy Wam o tym, z czego budować kino domowe, z jakich elementów się składa oraz jak złożyć je w całość pełnowartościowego systemu audio-wideo.
Także było dobrze, także było bez podstawowych błędów, które się dosyć często pojawiają. Pokażę Wam co, jak i kiedy.
Zapraszamy. Ponownie znajdujemy się w salce do prezentacji urządzeń audio-wideo. Ostatnio prezentowaliśmy Wam tutaj pojedynczy model projektora. Teraz będę chciał Wam pokazać każde urządzenie z osobna, które wchodzi w skład zestawu kina domowego. Zaczynamy od moim zdaniem najważniejszego urządzenia do kina domowego. Jest to amplituner. Jest to dokładnie ten sprzęt, który widzimy tutaj. W tym przypadku mamy model firmy Onkyo. Nie ma to w tym przypadku znaczenia. Chodzi o to, do amplitunera podłączamy każde zewnętrzne urządzenie wejściowe, czyli może to być odtwarzacz D V D, kiedyś D V D, teraz bardziej Blu-ray, konsola do gier, tuner telewizyjny. Amplituner przerabia sobie obraz, który dostał, yy, obraz oraz dźwięk. Przerabia go w sobie i wypuszcza obraz na projektor lub telewizor, a dźwięk na system głośnikowy, który sobie dobierzemy. Kolejną rzeczą są właśnie te odtwarzacze, czyli urządzenia, które produkują jakby ten obraz, tak? Czyli może to być właśnie tuner telewizyjny, może to być odtwarzacz Blu-ray, może to być, tak jak widać obok, konsola do gier lub jakiś odtwarzacz twardodyskowy lub komputer. Według Waszego uznania, z czego lubicie odtwarzać, gdzie macie więcej materiału, to, to są urządzenia, które właśnie możemy podłączyć do tego amplitunera kina domowego. Co dalej? Głośniki, projektor, ekran. Za chwilę o tym opowiem. Kolejnym bardzo ważnym elementem w kinie domowym jest urządzenie wyświetlające obraz. W tym przypadku siedzę obok projektora. Dlaczego? Ponieważ większość filmów, w zasadzie wszystkie filmy, które możecie kupić, wypożyczyć lub obejrzeć w telewizji, wyprodukowane były na obraz z projektora właśnie, a nie z telewizora. Dlatego jest to lepsze odwzorowanie tego, co reżyser chciał nam przekazać w filmie. Należy również pamiętać, że projektor nie jest jedyną częścią obrazu, ponieważ równie ważny jest dobór odpowiedniego ekranu projekcyjnego. Ekrany projekcyjne są to sprzęty różnych typów. Mogą to być ekrany rozwijane elektrycznie, ręcznie lub napięte na stałe na ścianie, tak zwane ekrany ramowe. Jest to uzależnione już od warunków w Waszym pomieszczeniu, które możecie zastosować. Jednakże musicie pamiętać o tym, że jedno i drugie urządzenie to jest prawdziwa całość do wyświetlania obrazu.
Mamy obraz, potrzebujemy dźwięku. Potrzebujemy do tego celu głośników. Używamy systemu głośników pięć jeden. Oto składowe. Głośnik centralny stojący po środku ekranu, z niego idzie cała mowa, dialog. On jest głośnikiem, który najczęściej pracuje w zestawie kina domowego. Głośniki przednie dwie sztuki. Bardzo ważna rzecz w kinie, zaraz po kolumnie centralnej najwięcej z nich dźwięku wychodzi oraz, uwaga, przy muzyce de facto pracują tylko te dwie. Dźwięk w muzyce nagrany jest w stereo, czyli w dwóch kanałach, czyli w kanale lewym, w kanale prawym. Dwie dobre takie kolumny powodują, że oprócz Dobrego filmu sprzęt nasz potrafi też dobrze oddać samą muzykę. W kinie użytkujemy też dwa głośniki tylne w celu uzyskania efektu przestrzenności. Naprawdę dają bardzo dużo, nie uzyskacie tego na głośnikach, które znajdują się z przodu. Dzięki takim małym dwóm głośnikom znajdujemy się w centrum akcji, dźwięk nas otacza. Polecam szczególnie takie filmy jak Szeregowiec Ryan czy Helikopter w ogniu. Wtedy słychać dokładnie, że widz jest dokładnie w centrum akcji. Dzięki właśnie takim głośnikom. pięć jeden, czyli oto ten jeden, czyli subwoofer. Subwoofer daje nam bas. Bas rozchodzi się bezkierunkowo, dlatego możemy postawić go gdziekolwiek. Po lewej, po prawej, jak sobie życzymy, nawet za kanapą. Oferuje też pewną funkcję, mianowicie dzięki niemu łatwo poznajecie swoich sąsiadów, zwłaszcza w bloku.
Prawdopodobnie po wyborze tych wszystkich sprzętów trochę przerazi Was to, jak to wszystko połączyć. Jest to mnóstwo kabli, tak? Kable głośnikowe, kable H D M I, połączeniowe. Nie przerażajcie się tego, ważne, żeby wcześniej o tym pomyśleć. Można skonsultować się ze specjalistą, który w tym zawsze Wam pomoże. Dokładnie, ze mną lub z kolegą lub z innymi z innych firm. Wtedy bez problemu połączycie wszystkie sprzęty, odpowiednio skonfigurujecie całe kino domowe.
Jeżeli robicie remont, pomyślcie o tym, aby te kable w tym momencie schować, wkuć w ścianę. Naprawdę będzie, będzie dużo łatwiej wtedy dalej zainstalować kino domowe. Nie musicie od razu instalować całego systemu, tylko tyle przygotujmy sobie infrastrukturę. To naprawdę może się przydać, a koszt wykonania tego jest relatywnie niewielki.
A jeśli zapytacie jeszcze na koniec, czy można zrobić kino bezprzewodowe, to się pięknie do Was uśmiechniemy i powiemy niestety nie.
No jakby wszystko dobrze działało bezprzewodowo, to by nikt kabli nie robił, tak?
Dokładnie tak, więc pomyślcie o tym wcześniej.
Dzięki wielkie za oglądanie. W kolejnych odcinkach nowy sprzęt, audio, wideo, kino domowe. Piszcie, co chcecie zobaczyć.
Subskrybujcie nasz kanał, przekazujcie znajomym. Zapraszamy do oglądania.
Cześć!
Cześć!